Dlaczego inteligentni ludzie częściej czują frustrację? Im jesteś inteligentniejszy, inteligentniejsza, tym częściej czujesz frustrację i to wcale nie jest paradoks. Inteligentni ludzie bardzo szybko widzą, że coś się nie zgadza. Widzą niespójności w decyzjach, w procesach, w strukturach. Widzą, że coś można zrobić lepiej, prościej, sensowniej. Problem polega na tym, że system bardzo rzadko jest gotowy na tę świadomość. I zamiast dać ci realny wpływ albo zmienić Twoją rolę, system zaczyna robić coś innego, dokłada ci odpowiedzialność. Więc robisz coraz więcej, widzisz coraz więcej, rozumiesz coraz więcej, ale nie masz przestrzeni, żeby to zmienić. I wtedy pojawia się frustracja. Nie dlatego, że jesteś roszczeniowy, roszczeniowa, tylko dlatego, że wyrosłeś z poziomu, na którym nadal jesteś trzymany. Frustracja nie jest słabością, jest sygnałem rozwojowym.